Cześć widzowie! Niejednokrotnie pod moimi materiałami o Harrym Potterze pytaliście mnie, jak to się stało, że w Insygniach Śmierci Harry, udając się na spotkanie z Voldemortem w Zakazanym Lesie, przeżył jego uderzenie zaklęciem Avada Kedavra. Faktycznie kwestia ta może być dosyć niejasna, szczególnie że w tamtym momencie w grę teoretycznie mogło wchodzić właściwie wszystko. Oddziaływanie insygniów śmierci, przepowiednia, cząstka duszy Voldemorta żyjąca w Harrym, a nawet to, że Harry nie podniósł różdżki, by się bronić, co chociażby w przypadku tożsamego zachowania jego matki w Dolinie Godryka uratowało mu życie. Odpowiedź na to pytanie nie do końca ma jednak związek z żadną z tych rzeczy, a powrót Harry'ego do żywych tak naprawdę jest tylko i wyłącznie wynikiem błędu Voldemorta. W dzisiejszym odcinku chciałbym więc ostatecznie rozprawić się z tą kwestią i wyjaśnić wam, jak to się stało, że Harry nie tylko przeżył w tamtym momencie, ale że właściwie w jego każdym kolejnym ewentualnym starciu z Voldemortem wydarzyłoby się dokładnie to samo. Zaczynamy! W momencie, w którym Harry przekraczał granicę zakazanego lasu, wiedział już o tym, że w jego ciele żyje cząstka duszy Voldemorta, którą ten będzie musiał sam zniszczyć, by stać się śmiertelnym, co nieodzownie miało wiązać się ze śmiercią Harry'ego. Harry szedł więc na spotkanie z Voldemortem po to, by poświęcić swoje życie dla większego dobra. Jednocześnie w kieszeni cały czas miał złotego znicza podarowanego mu przez Dumbledora, którego mógł otworzyć dopiero w tym momencie. Jak się okazało, w jego środku znajdował się kamień wskrzeszenia. Czy to właśnie on pozwolił Harry'emu na powrót do świata żywych po trafieniu go Avadą? No nie. Po pierwsze, kamień nie działał w ten sposób, że kogokolwiek wskrzeszał, a jedynie przywoływał projekcje zmarłych osób. Do czego zresztą Harry wykorzystał go, by porozmawiać ze swoimi rodzicami oraz Syriuszem i Lupinem. Poza tym, przed wejściem na miejsce spotkania ze śmierciożercami, Harry wypuścił kamień z rąk, więc nie miałby jak użyć go w momencie swojej śmierci. Pomimo tego wciąż był ostatnią osobą, która użyła kamienia. Jak się później okazało, był też w tym momencie panem Czarnej Różdżki. No i z uwagi na to, że peleryna niewidka została przez niego odziedziczona już w kamieniu filozoficznym, możemy zakładać, że Harry władał w tamtym momencie wszystkimi insygniami śmierci, a więc był też i panem śmierci. Czy to więc to zadecydowało o jego szczęśliwym losie? No, chyba również nie. Przede wszystkim nie wiemy, jak pełna moc insygniów tak naprawdę działała i czy tytuł Pana Śmierci faktycznie dawał nad nią jakąś władzę, ale nawet jeśli tak, to Harry przecież idąc na spotkanie z Voldemortem podjął już decyzję. Decyzję o swojej śmierci. Harry był bowiem przekonany, że musi umrzeć i chciał umrzeć, bo ze wspomnienia rozmowy Snape'a z Dumbledorem wynikało, że aby żyjący w nim Horcrux został zniszczony, nie może nawet podnieść ręki na Voldemorta, by próbować się przed tym obronić. By mieć pewność, że Horcrux zostanie zniszczony przez swojego twórcę zaklęciem Avada Kedavra, Harry jako jego nosiciel musiał świadomie dać mu się zabić.
Nawet jeżeli byłby on wobec tego panem śmierci, co samo w sobie jest wątpliwe, bo wielu czarodziejów uważało, że baśń o trzech braciach to tylko bajka dla dzieci, a artefakty tak naprawdę zostały stworzone nie przez śmierć, a przez rodzeństwo Peverellów, i miał pełną władzę nad tym, czy zginie, czy nie, to świadomie podjął odwrotną decyzję do tego, co się naprawdę wydarzyło. Jeżeli zaś chodzi o Horcruxa, sprawa jest prosta. Wraz z użyciem zaklęcia Avada Kedavra na Harrym Potterze, Voldemort zniszczył cząstkę swojej duszy zagnieżdżoną w Harrym. Natomiast to, że zaklęcie zniszczyło Horcruxa, w żaden sposób nie świadczy o tym, że nie mogło już zabić jego nosiciela. To nie jest tak, że gdyby Voldemort dla pewności jeszcze raz użył Avady na Harrym, to bez Horcruxa w swoim ciele ten nie miałby już możliwości powrotu do świata żywych. Stałoby się tak jednak, gdyby Voldemort poprosił o to któregoś ze swoich śmierciożerców. Harry Potter był bowiem nieśmiertelny, ale tylko w sytuacji, w której życie próbował odebrać mu sam Voldemort. Widzicie, w Dolinie Godryka matka Harry'ego dobrowolnie oddała za niego swoje życie, czym zapewniła mu ochronę przed czarnoksiężnikiem. Stało się tak za sprawą jakiejś potężnej i tak właściwie niewyjaśnionej do końca magii, którą Dumbledore nazywał magią miłości. Do czasu osiągnięcia przez Harry'ego pełnoletności, czyli w świecie czarodziejów 17 roku życia, był on chroniony przez tę magię, ale tylko jeśli mógł nazywać swoim domem dom Dursleyów, z uwagi oczywiście na to, że mieszkała tam siostra jego matki. I to właśnie dlatego w kamieniu filozoficznym Quirrell będący nosicielem Voldemorta nie mógł dotknąć Harry'ego Pottera, a sam Voldemort nie był w stanie zrobić mu jakiejkolwiek krzywdy. No tak, tylko że zaklęcie to, jak i również chociażby namiar, przestało działać wraz z osiągnięciem przez Harry'ego pełnoletności, a więc w momencie spotkania w zakazanym lesie ofiara jego matki nie powinna mieć już żadnego znaczenia. I tak by było, gdyby nie Voldemort, który przez swoją arogancję dożywotnio przedłużył działanie ochrony Harry'ego przed jego zakusami. Mianowicie w czarze ognia na cmentarzu w Little Hangleton Lord Voldemort odrodził się między innymi z krwi Harry'ego Pottera, a w krwi tej, jak już wcześniej wspomniałem, żyła magiczna ochrona, którą Lily zapewniła swojemu synowi. Voldemort przyjął ją więc w swoje własne nowonarodzone ciało. Ta ochrona stała się esencją jego istnienia. I pomimo iż wraz z 17 urodzinami Harry'ego moc płynąca w krwi jego ciotki przestała go chronić, ponieważ wraz z osiągnięciem pełnoletności nie mógł już nazywać domu przy Privet Drive swoim własnym, to ta sama moc płynąca w krwi Voldemorta stała się dla Harry'ego dożywotnią ochroną, ponieważ jak mógłby on móc zabić kogoś, kogo ochrona stała się jego częścią?
I to wszystko, choć może w dosyć niejasny i pokręcony sposób, jest wytłumaczone w rozmowie Harry'ego z Dumbledorem, a właściwie to pewną projekcją Dumbledora na dworcu King's Cross, a właściwie to pewnej projekcji dworca King's Cross. Dumbledore tłumaczy tam Harry'emu, że to, iż chciał poświęcić się dla dobra idei i był przekonany, że idzie do zakazanego lasu po śmierć, przez co nie podniósł różdżki, by bronić się przed Voldemortem, sprawiło jedynie, iż zniszczony został Horcrux. Natomiast to, że może wrócić do świata żywych, wynika z faktu, iż Voldemort odrodził się z jego krwi w, jak to nazwał Dumbledore, swojej żałosnej ignorancji, zachłanności i okrucieństwie. I to głównie właśnie ignorancja Voldemorta stała się jego przekleństwem, bo skoro zgodnie z przepowiednią Harry i Voldemort egzystowali w tym dziwnym założeniu, że żaden nie może żyć, gdy drugi przeżyje, a Voldemort sam odebrał sobie moc pokonania Harry'ego, jednocześnie ciągle pragnąc własnoręcznie odebrać mu życie, to tym samym podpisał na siebie wyrok. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał i raz na zawsze wyjaśnił, dlaczego Harry nie zginął w Zakazanym Lesie. W wielkim planie Dumbledora zahaczyłem o ten temat, wspominając, że Dumbledore na wieść o wykorzystaniu krwi Harry'ego do odrodzenia się Voldemorta przelotnie się uśmiechnął, podejrzewając, iż dzięki temu chłopak będzie mógł przeżyć. Ale teraz, oglądając go ponownie, zauważyłem, że nie wytłumaczyłem tego zbyt dokładnie. Nie dziwię się więc, że wiele osób domagało się wyjaśnienia tej kwestii. Jeśli wyjaśnienie to do Was przemawia, to wpadajcie na moje pozostałe materiały o Harrym Potterze, a w szczególności na ostatni film o tym, dlaczego Bellatrix tak bardzo pragnęła własnoręcznie uśmiercić Tonks, będącą przecież jej siostrzenicą, który wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!